Siemano, witajcie, z tej strony Darek i w tym oto przepięknym odcinku dokończymy budowę mojego przepięknego domku. W ostatnim odcinku zajęliśmy się już o tym oto z końcem tego rzędu i tutaj powstanie balkon. Tak, to będzie balkon. Tylko w tym, że dalej nie wiem, jak stworzyć te schody, żeby było już trzecie piętro. Boże. Tak, pierwsze piętro, trzecie piętro, to więc zajmijmy się do roboty. Wykopajmy sobie tę glebę, tylko potrzebuję tylko łopatę, a nie rączki, bo już nie są mi potrzebne rączki. Więc wywalmy tą glebę. Znowu nikogo nie ma na serwerze. To bardzo smutne, że nie ma żadnej osoby nowej. Że nie ma nowej osoby, chodzi, że nie ma Adama, ponieważ no, mam pomysł, żebym dzisiaj jeszcze nagrał jeden odcinek. Reakcja Adama na nowy domek i tam inne rzeczy, ponieważ naprawdę chciałbym, by... Znaczy no, ja kocham nagrywać i ja lubię nagrywać, spędzać czas tylko dla was. Tak, kocham was, oczywiście. Mua. A więc lecimy z tym francuskim kotem. Oh yeah, kot francuski. No i może w końcu w ten. <clears throat> No, kot z Francji nauczy mojego brata mówić ry, bo zawsze denerwuje Dalek, ale kiedy mu chodzi o chodzenie ry, to zawsze kiedy musi być zdenerwowany, to on od razu musi tak nagle się uruchamia te słownictwo ry, to więc niech ten kot go nauczy, którego niestety nie mamy. O my nie Francji, my Polak, bo Polska górą! Więc zajmijmy się teraz tym oto balkonikiem. Oczywiście ogarnijmy to w taki sposób to wyglądać, ale mam pomysł, żebym tutaj jeszcze dodał takie półpłytki. O Boże. Takie coś, jak to mogę nazwać? O! Mam pomysł. To wykopię. A to tutaj też wykopię. To będzie tylko fajne. Dobra, bum. I teraz zrobimy takie fajne kamienne przejście na balkon. To będzie przepiękna budowla. Będzie raczej najładniejsza budowla ze wszystkich. I teraz bum.
Dobra, i teraz to tak. Dobra. Zaraz takie fajne wyjście. Ej, to mi się podoba. Takie wyjście na balkon jest spoczko. Więc teraz musimy zrobić takie wnętrze. O, w ogóle jeszcze szkło tutaj przed odcinkiem sobie już przygotowałem. Upiekłem sobie, no może nie w tym domku. Ten domek już jest w budowie. Znaczy mam tam piecyk na dole, ale zużyłem z tamtego piecyka u mnie. Bo nie pomyślałem, że mogę użyć tego pieca. Który mam około z 15 piecyków i zapomniałem o tych piecach, to więc tak się złożyło. No i nos się bierze. No i będzie to przepiękny balkon, będzie takie ładne wyjście, takie nienormalne. To więc teraz pójdźmy nienormalnie spać. Nie wiem, potem to weszło w głowę. Tu był jeszcze jeden piecyk. Dobra, to takie jest fajne wyjście. Zaraz zrobimy tak, że to dotąd będzie tu. I to dotąd. I to będzie raczej już taka barierka. Więc tu postawmy już taki pniak, który będzie trzymać to. I tutaj też. Albo że... A dobra, tak strzelimy, żeby... Albo że nie, to jest głupi pomysł. Zrobimy to tak. I już mamy wyjście na balkon. No i spoczko. Luzik, arbuzik, normalnie luzik. Więc teraz tak zabudujmy. I tu jeszcze zbudujemy takie ograniczenia. Jeszcze to usunimy. Teraz zróbmy murek. Tutaj teraz mogę sobie przypomnieć, że tu mamy nawet crafting. To jest taka ładna tabelka. I zrobić dużo murków. Więc teraz jest pytanie, czy wystarczy mi to do zrobienia. I też w następnym odcinku będziemy liczyć na to, że Adam dołączy na reakcję mojego nowego domku. No tak, bo ja mieszkam, pamiętacie, że ja mieszkam w tamtej dziurze w kopalni. Ono było tak brzydkie. <laughs> I my teraz mamy tutaj taki mój własny domek. Jest on przepiękny. To więc takie coś.
I grę tak zostawimy. No i elegancik. Mamy teraz wyjście na balkon i mogę na przykład obserwować tam, co się dzieje. Ale właśnie, teraz schody na górę. I mam pomysł, żeby tutaj były schodki na samą górę. To więc zróbmy tak, że tutaj teraz wykopiemy takie schody, żeby były gdzieś około... No oczywiście trzeba też zrobić filar, ale... Kurczę, to jest ten pokój będzie o wiele większy. To skrzynki. Zrobimy ją tam, czyli... Aż 5. Ło! To więc rozwalamy to. Dwa. Dobra, zejdźmy tu jeszcze bardziej. Kurde! Teraz mi się siekierka zniszczy przez to. No i teraz bum. No oto tutaj. I postawmy teraz skrzynki. O, mamy. Ej, starczy nam jeszcze. Tak się dziwię, co jest, że czymś jeszcze że skrzynki. I się jednak zmieszczą. To tu mam taki mały magazynek bardziej. Teraz tak. Kurczę, żeby mi się zaraz tylko nie siekiera mi się nie zniszczyło. No i mamy elegancik. No jest, skrzynki zostały zrobione. Teraz zrobimy sobie takie wyjście. I teraz powinna być taka ścianka, ale musi być to bardziej wyżej. To jest, to będzie o 3 jeszcze silniej. Więc pójdziemy jeszcze ogarnąć nową siekierę, bo ta siekiera już została do dupy używana. I weźmy teraz kamienną siekierkę, ponieważ za dużo robię tego drewna i siekierka nie może już mi wytrzymać. No, na dużo już w ogóle siekierek już wykorzystałem na te wszystkie drewno na ten domek. I kilofy. No więc lecimy jeszcze raz tam i ogarnąć jeszcze 3 razy więcej. 3 razy wyżej bardziej, to mógłbym powiedzieć. I teraz jest raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz O, ej, mam pomysł, jestem geniuszem. No i teraz zrobię to tak, że teraz tu będzie taka podłoga. I będzie tu mój, będzie mój pokój. Tak, to będzie mój pokój, gdzie będę więcej czasu wstawać. Będę wstawać w nocy o północy, to więc uważajcie na siebie, bo może w nocy o północy przyjść Huggy Wuggy, ha, ha, ha. Chyba zje i to się jeszcze zrobi. <laughs> Nie wiem, co tam jeszcze zrobi, ale dajcie łapkę widzowie, dajcie łapkę w górę i subskrypcję, to jamnik będzie szczęśliwy wtedy. Będzie tak happy, że aż się zesra na dywan. Ej, mogłem też ogarnąć swojego pieska na tej wiosce. A ja wiem, gdzie są pieski. Kurde, to jest tylko za wysoko. Ja wiem, jak to zrobię. Ja wiem, jak to zrobię. Takie schodki. Ale chwilę sobie tu postawimy drabinę. Ja zrobię coś takiego. Będzie tak ładniej. I teraz mogę teraz to tutaj zrobić. Dobra, spadłem znowu. O kurczę. No i teraz ja musimy dokończyć. Mi nie starczy kamień. Znaczy nie, mam jeszcze w domu przecież kamień jeszcze. Więc pójdźmy sobie teraz do mojego domku. Tędy pójdźmy. Kurczę, nie muszę wychodzić tędy, to więc nie będę wychodzić dachem. Znaczy nie dachem, tylko tutaj balkonem, tylko będę wychodzić bardziej normalnymi drzwiami, bo chciałem już wyskoczyć, zapomniałem przez murek. I o, mamy! Nie bierzmy aż tyle, ponieważ ja no dużo mam tego jeszcze. To więc teraz musimy tu, tu i tu. Dokończmy. Dlatego musiałem brać kilka staków, tylko jeden stak, bo to bardziej już mi wystarczy. I tutaj. Ładnie. No i teraz górę trzeba ogarnąć, widzowie. Ale to w kolejnej części, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. No i do zobaczenia.